Witamy w osiemnastym odcinku Transport T V. Dziś zajmiemy się poprawą jakości transportu miejskiego i bezpieczeństwa podróżnych w stolicy. Sprawdzimy, co słychać na budowie drugiej linii warszawskiego metra. Udamy się na budowę węzła Łopuszańska-Kleszczowa, który usprawni ruch w zachodniej części stolicy. Sprawdzimy także, dlaczego w Warszawie tak ważna jest modernizacja kładek dla pieszych. Zapraszamy w drogę! Druga linia stołecznego metra to chyba najbardziej wyczekiwana przez mieszkańców Warszawy inwestycja. Jej projekt, poza częścią centralną, przewiduje budowę odcinków, które skomunikują Bemowo, Wolę, Targówek oraz Pragę Południe. Obecnie prace trwają na odcinku centralnym, który będzie ciągnął się od stacji Rondo Daszyńskiego do Dworca Wileńskiego. Dotychczasowa pierwsza linia metra przewozi rocznie sto trzydzieści pięć milionów pasażerów. Możemy zatem wyobrazić sobie, jakim powodzeniem będzie cieszył się budowany właśnie odcinek.
Druga linia metra, jeżeli chodzi o same stacje, będzie budowana metodą podstropową. Są to głębiarki ścian szczelinowych, następnie zbrojenia, stropy oraz cała masa różnego rodzaju sprzętu pracującego jako koparki i inne elementy. Jeśli zaś chodzi o tunele, zostaną użyte szczególne urządzenia, które zostały zaprojektowane tylko i wyłącznie dla projektu warszawskiego i także dla niego przez naszą firmę zakupione. Są to trzy tarcze T B M E P B wyprodukowane w niemieckiej fabryce Herrenknecht. Każda z nich ma średnicę około sześć i trzech dziesiątych metra. Całkowita długość wraz z zapleczem, z którym tarcza porusza się w tunelu, to jest dziewięćdziesiąt siedem metrów. Masa takiego urządzenia w stanie gotowym do pracy to jest sześćset osiemdziesiąt ton.
W nowej linii metra każdą stację mają wyróżniać odmienne założenia architektoniczne.
Za estetykę stacji odpowiada pracownia pana Andrzeja Hołdyńskiego, który przygotował dla każdej stacji osobną kolorystykę, a motywem przewodnim są gra-, grafiki pana Fangora. I mniej więcej w, te, w takiej estetyce różnic każdego koloru będą się poruszały stacje. Tak jak mamy stację Stadion, w której dominować będzie czerwień, Dworzec Wileński fiolet e, i w ten sam sposób będą wszystkie stacje, mając jeden kolor przewodni, nawiązywać do takiej estetyki właśnie, z której znany jest Fangor, a także bardzo wysokiej jakości materiałów wykończeniowych.
Wraz z nową linią metra pojawią się również nowe pociągi. Będzie to trzydzieści pięć nowoczesnych składów, które wyprodukuje konsorcjum firm Siemens i Newag.
To jest przełom w warszawskim metrze. Przede wszystkim pasażerowie zobaczą pociągi jednoprzestrzenne. Jeden długi pociąg niepodzielony na żadne fragmenty, takie oddzielne, będzie można przejść od początku do końca. Po drugie, to będzie tabor bardzo energooszczędny. To było główne kryterium przetargowe. Ponad połowę wartości przetargu to była właśnie energooszczędność tego taboru. Wreszcie to tabor, który będzie jeździć po obu liniach metra. I po pierwszej, tej istniejącej, i po nowej drugiej linii metra.
Całkowity koszt projektu to prawie sześć miliardów złotych, z czego blisko trzy miliardy pochodzą z programu operacyjnego Infrastruktura i środowisko. Z funduszy europejskich skorzystają również mieszkańcy jadący do centrum Warszawy od jej zachodniej strony. Już niedługo będą mogli jeździć węzłem Aleje Jerozolimskie Łopuszańska. Kierowcy zyskają czas, który tracili w porannych korkach. Piesi bezpieczeństwo dzięki wygodnym chodnikom, a rowerzyści komfort jazdy po nowych ścieżkach rowerowych.
Jest to węzeł trzypoziomowy, czyli mamy tunel, w którym w przyszłości będą przebiegały jezdnie Alei Jerozolimskich. Mamy rondo, które znajduje się na poziomie terenu i zostało zlokalizowane dokładnie nad tym tunelem oraz estakady, którymi będziemy skręcali, od, jadąc od strony Pruszkowa w prawo w ulicę Łopuszańską oraz jadąc ulicą Łopuszańską w lewo właśnie w kierunku Pruszkowa. Czyli dwie estakady, tunel oraz rondo na poziomie terenu.
Elementem budowy nowej estakady są również ekrany dźwiękochłonne chroniące mieszkańców przed ulicznym hałasem.
W ramach inwestycji budujemy także ekrany akustyczne. Te ekrany akustyczne będą miały wysokość od czterech do sześciu metrów. Zostaną one zlokalizowane wzdłuż istniejącej zabudowy mieszkaniowej, ale również na estakadach, którymi będziemy skręcali na budowanym tutaj węźle.
To ważne, szczególnie gdy weźmiemy pod uwagę liczbę aut poruszających się tą trasą. W szczycie ponad dziesięć tysięcy samochodów na godzinę. Wartość projektu, współfinansowanego ze środków Unijnego Funduszu Spójności, to przeszło sto dziewięćdziesiąt milionów złotych, z czego ponad sto czterdzieści milionów to dotacja europejska. Przebiegające przez Warszawę drogi krajowe to bardzo ruchliwe trasy i co za tym idzie wyjątkowo niebezpieczne dla pieszych. Dlatego dzięki funduszom europejskim modernizowane są kładki pozwalające niezmotoryzowanym bezpiecznie przejść nad ulicą. Obecnie odnawiane są kładki w Śródmieściu, na Pradze Północ, Pradze Południe, Ochocie, Mokotowie, Ursynowie i w Wawrze.
Modernizacje kładek w Warszawie polegały de facto na kompletnej wymianie tych obiektów. One były już na tyle zdegradowane i zniszczone, że w przypadku siedmiu obiektów, które są objęte projektem, de facto wymienialiśmy je na nowe obiekty. Ponadto są one teraz stosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, a część z nich również do, dla rowerzystów.
Koszt całego projektu to ponad trzydzieści osiem milionów złotych, w tym prawie dwadzieścia trzy miliony pochodzą z funduszy europejskich.